Memoriał imienia Marka Wasilewskiego został rozegrany drugiego i trzeciego maja i wchodził w skład Grand Prix Lubelszczyzny o Puchar Burmistrza Łukowa. W zawodach wzięło udział prawie pięćdziesięciu zawodników z kół i klubów całego województwa lubelskiego.
Szanowni Państwo, jest to pierwsza z cyklu pięciu imprez wędkarskich, które odbędą się na terenie całego województwa lubelskiego. Pierwsza na Zimnej Wodzie, druga na Zalewie Zemborzyckim, trzecia na zbiorniku Bychawa, czwarta na Zalewie Zemborzyckim i piąta najprawdopodobniej na zbiorniku Dratów. Średnio w tych zawodach całego cyklu uczestniczy około stu wędkarzy z całego województwa lubelskiego. Zawody łukowskie są taką pierwszą eliminacją, w której wyławia się najlepszą zawodników w kategoriach senior, junior, kobieta oraz drużynowej. Zapraszamy oczywiście na następny Zalew Zemborzycki. Impreza cieszy się popularnością na tyle dużą, że naprawdę trzeba wyłączyć prawie cały zbiornik. W dzisiejszych zawodach uczestniczyło trzydziestu siedmiu seniorów i ośmiu juniorów i juniorów kobiety oraz osiem drużyn spławikowych.
W kategorii seniorów zwyciężył Tomasz Iwanowski z klubu Lerberyki, który złowił blisko jedenaście kilogramów ryby. Nieco mniej, gdyż około dziesięć kilogramów złowiła Paulina Plak, która wygrała zawody w kategorii junior kobieta. Drużynowo pierwsze miejsce zajęła drużyna Sensas Lublin, drugie miejsce przypadło klubowi Lerby Team Ryki, a na najniższym stopniu podium znalazła się kolejna drużyna z Lublina, Barakuda Lublin. Niestety łukowianie tym razem nie znaleźli się na podium w żadnej kategorii.
Miasto Łuków może nie, nie wypadło zbyt dobrze, bo jedna dziewczyna i jeden senior zajęli miejsca w środku tabeli. Nasza najlepsza zawodniczka Magdalena Krystecka, na dzień dzisiejszy matka malutkiego dwumiesięcznego dziecka, wypada, która jest wielokrotnie została mistrzynią okręgu lubelskiego i reprezentowała nasz okręg na arenach ogólnopolskich.
Koło wędkarskie Łuków Miasto zaprasza pasjonatów wędkarstwa do członkostwa w kole. Sprzęt, którego używali wędkarze, jest warty średnio około piętnastu tysięcy złotych. Lecz co z młodzieżą, która widzi się w roli wędkarza i nie ma tylu pieniędzy?
Zdecydowanie najbardziej w własnym zakresie, niemniej wiele zespołów integruje się z firmami, producentami zanęt. Między innymi drugie miejsce na dzisiejszych zawodach zajęła drużyna Sensasa, gdzie jest sponsorowana przez największą, największego producenta zanęt w Europie, firmę francuską Sensas.
Oczywiście jest to trudne, na pewno o, trzeba mieć jakiś tam sprzęt. Mimo wszystko młodzież y, startuje z troszeczkę niższego pułapu. Oni oczywiście nie dysponują tak wielkim y, sprzętem, tak drogim, może niewielkim sprzętem, ale niemniej jest koło łukowskie, też wspiera swoich młodzieży, wysyłając ich na y, różne imprezy na szczeblu okręgowym i w, w miarę swoich możliwości dosprzętowuje ich. No, na pewno wkład własny musi być spory. Ja bym mógł jeszcze tylko może mieć jeden apel do w ogóle z naszego społeczeństwa łukowskiego. Ja bardzo proszę, bo naprawdę zbiornik Zimna Woda jest pięknym zbiornikiem, tylko my, mieszkańcy, musimy zadbać o, o jego czystość. Proszę, proszę, jeszcze raz proszę, jest dużo śmietniczek, śmieci. Zbierajmy te śmieci, zabierajmy. Nie niszczmy naszej natury, która jest piękna i ma nam służyć przez wiele lat.
Ulubiona pańska rybka?
Ja mam ulubioną rybkę, uwielbiam złote karasie, one są tak pięknie świecące, że nigdy w życiu bym ich nie, nie zabrał ze zbiornika, tylko na pewno zawsze bym ją wypuścił.